Wiecie co? <laughs> Chyba po raz pierwszy, może kiedykolwiek, <laughs> albo w najbliższej ostatniej historii obejrzałem hinduski film i to superhero i to opowiem wam zaraz. Witajcie w Tygodniczku. Cześć, witajcie w Tygodniczku, czyli w programie, w którym opowiadamy wam, czego doświadczyliśmy w popkulturze w minionym tygodniu. Nie ma dzisiaj niestety z nami Natalii, ponieważ się rozchorowała, ale za to jest Marcin, który opowie wam o jego tygodniu.
Nowy tydzień, nowe podsumowanie, chociaż nie tylko nowości czytam i oglądam, ale też powracam do klasyki, do sprawdzonej klasyki, ale o tym zaraz. Generalnie ostatnio na warsztacie, moim prywatnym warsztacie dziennikarsko-recenzenckim, są mity. Mity, które wydaje u nas wydawnictwo Egmont, czy publikuje wydawnictwo Egmont. Może tak będzie lepiej i łatwiej. Antygona, Edyp, ostatnio Świat mitów Gilgamesz. Rzeczy, które znamy z kanonu europejskiego, ze szkoły, na różnych poziomach edukacji, ale też rzeczy, które stosunkowo przynajmniej dla mnie są mniej znane, jak na przykład mit o Gilgameszu. Bardzo fajnie i bardzo ciekawie zrealizowana historia, oddająca ducha oryginału, a równocześnie przedstawiająca całość w taki bardzo dynamiczny, bardzo taki tradycyjny europejski sposób, jeśli chodzi o kadrowanie i przedstawienie samej historii. Świetna rzecz, bardzo uniwersalna i bardzo, bardzo fajnie zrealizowana. Dużo razy powiedziałem słowo bardzo, ale bardzo mi się to podoba. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, czy kolejne historie, to Gwiezdne Wojny. Z jednej strony Światło Jedi, Nowa Wielka Republika z wydawnictwa Olesiejuk, a z drugiej strony klasyczne historie ze świata Star Wars, jeśli chodzi o komiksy. Czytam to dlatego i czytam te historie dlatego, że robię sobie też taki background, przygotowanie do seriali ze świata Gwiezdnych Wojen. Ostatnio miałem akurat w tym kontekście pewne braki, nadrabiam dopiero teraz Obi-Wana, a nie tak dawno temu oglądałem opowieści Jedi, serię krótkich animacji dostępnych na Disney Plusie. Ciekawie zrealizowana historia, w której i Ahsoka Tano, i hrabia Dooku są jak gdyby dwie strony mocy i historia przedstawiająca i upadek, i powstanie. Bardzo dobrze zniuansowana opowieść, jednak ze wskazaniem na to, że wszystko co najciekawsze dzieje się w przypadku i na przykładzie hrabiego Dooku. Historia Ahsoki Tano jest bardzo taka bezpieczna i zachowawcza i nie dowiadujemy się niestety zbyt wiele ciekawych informacji. Co jeszcze czytam? Czytam, a właściwie przeczytałem niedawno zbiór opowieści grozy ze świata Stranger Things, które opublikowało wydawnictwo Faria Young. 6 krótkich historii, 6 lub 7, nie pamiętam już dokładnie, które bardzo fajnie oddają i nawiązują do klimatu serialu, ale też do klimatu takiej klasycznej grozy z lat 80. Jeśli jesteście fanami Stephena Kinga, lubicie Carrie, Miasteczko Salem czy to na przykład, no to to jest dla was. W wolnych, wolnych wieczorach, wolnych haha, bo tutaj tego wolnego czasu za dużo ostatnio nie mam. Czas umila mi dwójka dżentelmenów. Takich o tutaj. Pierwsza historia to Morderca z nad Green River, a druga to Ted Bundy, Bestia obok mnie, czyli literatura spod znaku True Crime. W sieci znacie mnie zapewne jako pananimacja, ale też jako twórcę portalu Kultura Kryminału, więc taką klasykę literacką i filmową, a tutaj w kontekście True Crime sobie również odświeżam i przywołuję. I co? I to w sumie tyle. Bawiłem się jeszcze ostatnio w grę paragrafową Zew Cthulhu od wydawnictwa Black Monk Games. To też no, jesień, październik, listopad to jest dla mnie czas na grozę, na horror, na opowieści niesamowite z dreszczykiem, więc jeśli jesteście fanami Lovecrafta, jeśli cenicie sobie ciekawie zrealizowany pomysł wyjściowy bazujący na twórczości tego no, mistrza opowieści grozy, to myślę, że to będzie fajna niespodzianka i fajny eksperyment, bo gra paragrafowa, jeśli wiecie, o co chodzi, to nie będę mówić, jeśli nie wiecie, no tylko powiem tylko tyle, że możecie jak gdyby uczestniczyć i wpływać na wydarzenia, które dzieją się z głównym bohaterem, który odkrywa pewne rodzinne śledztwo i rodzinne tajemnice w duchu twórczości Lovecrafta i mitów wielkiego, czy wielkich przedwiecznych właściwie. No, to tyle ode mnie na ten tydzień. Na przyszłość pewnie trochę więcej pogadam o animacjach i o też premierach filmowych, bo będzie się działo w najbliższym czasie.
Dzięki, Marcin. Mój tydzień stał pod znakiem rozpoczynania i kończenia rzeczy. Tak, ponieważ wpadało kilka rzeczy, które mnie zainteresowały. Dwie rzeczy, którymi byłem już zaintrygowany od jakiegoś czasu, konkretnie serialowymi, ale zaczniemy sobie od, uwaga, komiksów. Niestety nie mam ich tutaj ze sobą, żeby wam pokazać, ale czytałem w sumie więcej czytałem komiksów, ale o dwóch chciałbym powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Jednym z nich jest Rick i Morty w innych światach i stwierdziłem, że chcę o tym wspomnieć dzisiaj, taka honorowa wzmianka, ponieważ jakoś był wyjątkowo mądrze i znaczy nie wiem czy mądrze, ciekawie napisany. Nie był przekombinowany, jak to zwykle komiksy z Rickiem i Mortym. Miał fajne postaci, w tym drugiego dziadka Mortiego, ale prawdziwą perełką jest Feliks i Makary, czyli komiks, który zdobyłem jeszcze podczas festiwalu komiksów w Łodzi. Tom pierwszy w sumie nie aż taki wielki, bo masz chyba tam 64 strony. To jest komiks Radosława Sołtysiaka oraz Krzysztofa Leszczewskiego, których zna na pewno lepiej Radek. Akurat go dzisiaj nie ma, żeby o tym opowiedzieć, ale ja opowiem. On nie byłby obiektywny, bo ma logo swojego bloga <laughs> na tym komiksie.
Ale ja muszę powiedzieć, że jest to wyjątkowy, wyjątkowo kreatywny kawałek komiksu i to taki naprawdę pieczołowicie stworzony. Nie tylko cała fabuła postaci, które można w jakieś szablony już istniejące wpisać. To nie jest jakby nowy koncept, że mamy duet głównych bohaterów, gdzie jeden jest mały i złośliwy i jeden jest trochę głupszy i wielki. <laughs> Jest to bardzo znana konwencja, jeśli chodzi o postacie nie tylko komiksowe, ale sama kreacja świata, nawet rysunki, które są wyjątkowo gagowe, w miejscach, gdzie niby nie musiałyby być. Ten komiks nie miał żadnego interesu, żeby być tak dobry i śmieszny miejscami. Tak się mówi, oczywiście, że miał interes. Wydany przez wydawnictwo Kurz, niby młodzieżowy, niby taki ogólnofamilijny, ale bardzo taki uniwersalny. Trochę pachnie gnatem. Troszkę. Bardzo, bardzo polecam. Ach, o Andorze nie powiem dzisiaj ani słowa, ponieważ nagraliśmy oddzielny odcinek z Radkiem. Nie wiem, czy już wleciał, czy wleci później, ale mówiliśmy sobie i o Andorze, i o opowieściach Jedi, o których też w sumie wspominałem w poprzednim tygodniczku. Ale bardzo ważne, dwa seriale, które zacząłem i skończyłem w tym tygodniu. Jeden z nich jest Reboot na Disney Plusie. Reboot to jest taka trochę metaseria o tworzeniu sitcomu komediowego, rebootu sitcomu komediowego po latach, tworzonego przez Hulu. Oczywiście lepiej to wybrzmiewa, jak się to ogląda w Ameryce na Hulu niż na Disney Plusie w Polsce, ale to jest taki trochę serial Hulu o tworzeniu serialu Hulu komediowego z nawet taką bogatą i trochę niestandardową obsadą, ponieważ gra tam Keegan Michael Key, ale też na przykład Johnny Knoxville <laughs> w serialu komediowym. Okej, można i tak. I zaskakująco pasuje do swojej postaci. I jak na początku ten serial zapowiada się takimi stricte gagami, takim po prostu tworzeniem sitcomów w krzywym zwierciadle, jakby z perspektywy zakulisowej, to znaczy zakulisy z perspektywy zakulisowej, więc przedstawione w taki bardziej rzetelny sposób, to później się przekuwa trochę, znaczy w sumie przez całość przewijają się tam gdzieś motywy o rodzinie. Rodzina to jest główny motyw tego serialu. Jakby aktorzy są bardzo zżyci ze sobą i mieli różne przygody i historie przez lata tworzenia oryginalnego serialu, więc teraz przy tworzeniu rebootu wychodzą różne krzywe akcje. Tylko 8 odcinków, póki co nie ma zapowiedzianej kontynuacji. Czy ja wiem, chciałbym, żeby była, nawet otwiera kilka furtek na przyszłość, ale jeśli nie będzie dalej, no to wzruszę ramionami i trudno. Jest to całkiem przyjemny kawałek telewizji, nie jakiś super ponadprzeciętny. Jeśli chodzi o takie workplace'owe komedie, całkiem daje radę. Właśnie, muszę obejrzeć Blockbustera na Netflixie, też wyszedł w tym tygodniu. A drugi serial totalnie odleciał, <laughs> odpłynął w kosmos, czyli Inside Man w zamknięciu. Serial napisany przez Stevena Moffata. Jeśli znacie Moffatowy sposób pisania doktora między innymi, to wiecie, że Moffat czasami potrafi odlecieć, jego umysł nie zna granic. I powiem wam, że o tyle co Inside Man zaczyna się bardzo spokojnie, to jest czteroodcinkowy miniserial na Netflixie, nie wiem, czy będzie mieć kontynuację, czy po prostu tak się zaczął i tak się zakończy, ale nie miałbym nic przeciwko, to jest koprodukcja BBC i Netflixa, ale Inside Man to jest taka jedna dramatyczna komedia pomyłek na początku, a później dramatyczno-kryminalna historia. To jest dosłownie też przez twórców tego serialu. To jest taki trochę inny Sherlock. Jeśli zobaczycie ten serial, to zrozumiecie, o co mi chodzi. I wiem, że niektórzy mogliby skrytykować ten serial za to, za jego strukturę i za to, jak chaotyczny i nieokrzesany on jest. Ale wiecie co? Ja go obejrzałem za jednym zamachem. 4-godzinne odcinki. <laughs> Nie wiem, przykuło mnie to do fotela. Jedna z ważniejszych rzeczy, dlaczego w ogóle zdecydowałem się oglądać ten serial, ponieważ nie tylko Moffat jako scenarzysta, ale w głównych rolach David Tennant oraz Stanley Tucci, grających dwie postaci, które są w zupełnie dwóch różnych miejscach, niby paradoksalnie nie mających nic wspólnego ze sobą i nie wiem, czy jestem do końca zadowolony, jak to zostało powiązane ze sobą, ale widzę tutaj jakieś połączenie między tymi wątkami. Okej, jestem w stanie to zaakceptować. Z muzyką trochę bidnie i trochę irytował mnie ten powtarzający się motyw muzyczny. Może ktoś uważa, że to jest cool. I filmy. Na luzie obejrzałem sobie w sobotę dokument Reżyser nocą, czyli jeden z tych zakulisowych materiałów od Marvel Studios, ponieważ to jest materiał zakulisowy do Wilkołaka nocą od Michaela Giacchino. Oni mówili Giacchino w tym filmie. Mi wszyscy wmawiali, że się mówi Giacchino, więc mówię, jak chcę. <laughs> Ale o reżyserze Wilkołaka nocą właśnie. Wiecie, Giacchino ma podłoże jako kompozytor do na przykład muzyki do filmów Marvela albo do innych filmów, na przykład Pixara, ale okazuje się, że jego reżyserskie podłoże sięga jeszcze, jeszcze mocniej i jest to bardziej osobisty, bardziej rzetelny, taki bardziej od podstaw dokument niż na przykład takie, nie chcę tego aż tak krytykować, ale na pewno jest lepszy niż Marvel Assembled. Jakby te dokumenty o powstawaniu poszczególnych seriali też są fajne, też dają nam taki wgląd w produkcję danych seriali, ale tutaj jednak znaleźli punkt zaczepienia, dlaczego ten dokument mógł być inny i lepszy od poprzednich dokumentów Assembled, bo to w ogóle nie liczy się jako Assembled, po prostu jest oddzielny, ciekawy dokument. Jestem w sumie za tym, żeby Marvel częściej eksperymentował z tymi dokumentami i próbował je wpisywać w jakieś inne ramy niż tylko od linijki z Assembled, które i tak się dobrze ogląda, ale no wiecie, o co mi chodzi. Dwa filmy na Disney Plusie. Jednego żałuję, drugiego nie. Obejrzałem Grimcutty. Grimcutty to jest horror, który nie działa jako horror, ale to jest film o tej creepypaście z internetu. Nie wiem, nie znam genezy.
Nie wiem, czy to w ogóle było prawdziwe, czy to jest zmyślone na potrzeby tego filmu, ale ma jakieś jakby odniesienie do tego, co się działo w rzeczywistości. Tylko ten film próbuje nam łączyć elementy nadnaturalne, fantastyczne z rzeczywistością i pomimo tego, że sama gra aktorska i czasami relacje są fajne i czasami porusza dosyć dobre tematy, to to wszystko jest później spłycone do po prostu takiej fantastycznej akcji, przez co się trochę rozmywa ważność wątków, które porusza, przynajmniej próbuje poruszać ten film. Chyba wszystko psuje kreacja Grim Cathy, ponieważ nie mogłem się przestać śmiać, gdy widziałem tę postać. <laughs> Wyglądał dosłownie jak połączenie Slendermana oraz Quasimodo. <laughs> Ale prawdziwe kino to ten hinduski film, o którym mówiłem na samym początku, czyli Brahmastra, część pierwsza, Shiva. <laughs> Jest to jakiś bardzo popularny film stworzony przez Star Studios należący do Disneya w Indiach. U nas też w kinach leciało w jakiejś limitowanej dystrybucji w tym roku, ale wreszcie film trafił na Disney Plusa. I powiem wam, że to jest początek tego Astraverse, tego uniwersum bazującego na jakichś tam hinduskich mitologiach, różnych, różnych kulturowych opowieściach i wiecie, tamtych tematach. Ja się na tym nie znam. Ale to wszystko próbuje się opisać w taką dosyć współczesną historię filmu, fantasy, akcji, coś, co uderza bardziej w te targety marvelowskie chociażby, albo jakieś inne filmy fantasy, które się pojawiają w kinach. Takie współczesne. I pomimo tego, że nie widziałem żadnego hinduskiego filmu od lat, czasami zdarza mi się na YouTubie widzieć jakieś urywki z tych filmów akcji z Bollywood, które są absolutnie przesadzone, które są momentami z marnym CGI. I Brahmastra nie jest do końca wolna od tych wszystkich minusów. Fabularnie jest dosyć prosta, momentami głupiutka, ale ten świat żyje. Ten świat ma na pewno potencjał, na pewno efekty specjalne są na niebo lepsze niż jakiekolwiek inne produkcje z tamtego regionu. Przynajmniej te, które widziałem, bo nie chcę też krytykować wszystkich, całego gatunku, bo może po prostu nie wiedziałem, gdzie szukać dobrych rzeczy. Znaczy, tak na 90% jest super, a tak kilka procent jest takich technicznych niedociągnięć, które można by było uniknąć. Wyglądają trochę amatorsko. Ale jeśli ten film próbuje pokazać skalę i próbuje być wielki i monumentalny, to potrafi. I chyba jak nic, co widziałem kiedykolwiek w kinie. Obejrzałem połowę z angielskim dubbingiem, ponieważ jakby ten film jest wrzucony na Disney Plusa po angielsku z naszymi tłumaczeniami w napisach. Oraz w dodatkach możecie sobie odpalić wersję hindi tylko z angielskimi napisami, więc obejrzałem połowę z angielskim dubbingiem, który jest robiony częściowo przez aktorów oryginalnych, przez co Przez to trochę imersja wzrasta, ponieważ słyszycie no niby po angielsku, ale z takim delikatnym hinduskim akcentem i to pasuje. Nie ma się wrażenia, że jakby głos jest zupełnie inny od postaci, ale później obejrzałem w hindi i w sumie ta opcja też była dobra i chyba domyślnie bym wolał tak oglądać. Ale jeśli będziecie szukać jakiegoś niezbyt krótkiego, bo prawie 3 godziny, fantasy akcyjniaka na wieczór, to obejrzyjcie koniecznie Brahmastrę, chociaż z ciekawości. Kolejna część podobno ma być dopiero w 2025 roku, więc macie jeszcze chwilę. Dajcie nam znać na kanale Tygodniczki, u nas na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu, czego wy doświadczyliście, co obejrzeliście, co graliście. W sumie nie grałem w nic przez ostatni tydzień, więc dajcie chociaż wyznać, w co graliście albo co czytaliście na Discordzie albo w komentarzach. Zapraszam was serdecznie i widzimy się w innych filmach oraz w kolejnym tygodniczku za tydzień. Na razie.